W 2016 roku dostaliśmy 183 metry strachu, a w oryginale The Shallows. No i z racji tego, że ostatnio omawiałem tam parę rekinków, no to dzisiaj polecimy sobie jeszcze z tym, bo jest to w sumie już taki, no w cudzysłowie, klasyk z tych wysokobudżetowych horrorów, czy po prostu filmach o rekinach, bo tutaj bardziej można mówić o thrillerze, ale z drugiej strony mamy przecież Animal Attack, czyli znowuż podgatunek horroru. A propos jeszcze poprzednich odcinków, a szczególnie tego ostatniego, to zobaczcie, co się tutaj wydarzyło. No, wcześniejsze odcinki jeszcze jako tako szły, ale tutaj to już jest, uważam, gruba przesada. 1400 wyświetleń po 6 latach pracy nad kanałem to naprawdę jest jakiś żart i ja nie wiem, czy to algorytm tutaj zawalił, czy co się wydarzyło, ale jeżeli nie mieliście powiadomienia odnośnie tamtego materiału, to zostawiam wam tam na dole link. Kliknijcie, zostawcie jakąś łapę, komentarz, cokolwiek, może podskoczy, może się naprawi, bo to już <laughs> naprawdę się robi, no trzeba powiedzieć wprost, po prostu żałosne, ale już koniec tego disclaimera i... A dobra, jeszcze jedna rzecz w sumie. Jeżeli wam się powiadomienia krzaczą, to weźcie sobie kanał, odsubujcie, dajcie tego suba od nowa i zaznaczcie dzwonek z powiadomieniami na wszystko. O, teraz koniec. Przechodząc już do naszego rekina, no to dzisiaj wam właśnie powiem o tym filmie i też, tak jak w przypadku poprzednika, ale pierwszej części, jeżeli chodzi o podwodną pułapkę, to jestem zdziwiony, że Recki nie ma, bo wtedy kanał już był, ale chyba istniał ledwo miesiąc i to mogła być przyczyna, dla której, czy przez którą w zasadzie nie zrobiłem wtedy tego odcinka, a dzisiaj wam powiem spoilerowo i powiem wam, czemu ten film mi się podobał. Zaczynamy. Film o rekinie za aż w sumie 17 milionów dolarów, bo jak na tego typu tematykę wydaje mi się, że jest to całkiem sporo. Zarobił prawie 120, także dziwne, że jeszcze do dzisiaj nie dostał sequela, ale to bardzo dobrze, bo w sumie niepotrzebny jest, mógłby zepsuć wszystko, chociaż jasne, nie każdemu ten film się podobał, akurat ja uważam, że jest ok. Natomiast w zasadzie można chyba śmiało stwierdzić, że jest to film jednej bohaterki, no bo tak naprawdę będziemy mieli taką odludną jakąś wyspę, jakieś miejsce tak naprawdę, którego ona nawet nie wie, jak się nazywa dokładnie ta miejscówka, właśnie ta lokacja, w której się znajduje. Przywozi ją tam jakiś koleś, no i ona idzie sobie posurfować. Spotyka tam jeszcze dwóch kolesi, oni też surfują, ale po prostu można spokojnie przyjąć, że ona jest tam samotna, jakby nie patrzeć. Zanim się zacznie ta cała akcja, to jeszcze troszeczkę poznamy jej historii, bo dowiadujemy się, że jest ona po traumie, po stracie matki, ona tam dzwoniła do ojca na jakimś tam ala Messengerze, FaceTime'ie, to mało istotne. No i tam jeszcze z siostrą gadała, jak się nie mylę. W każdym razie, no, zostaje ta postać na starcie już jakoś zarysowana i w zasadzie z racji tego, że jest to dobra aktorka, no to da się, że tak powiem, tę postać jakkolwiek poczuć. No i wydaje mi się, że też to, co było wielką zaletą właśnie w podwodnej pułapce w części pierwszej, że tam były tylko dwie bohaterki. Tutaj mamy tylko jedną i od razu skupiamy większą uwagę na tej bohaterce, aniżeli mielibyśmy grupę znajomych. Także dobrze, że ci kolesie z drugiego czy trzeciego nawet planu są tak mało istotni i po prostu tak mocno, mocno poboczni, no bo to nam rzuca światło na to, że my tą bohaterkę jesteśmy w stanie, czy tę bohaterkę jakkolwiek zrozumieć i jakkolwiek z nią sympatyzować. No a później właśnie dochodzi do konfrontacji z rekinem, no bo W sumie to już powinna iść na brzeg, wziąć swoje rzeczy i odjechać, ale jeszcze sobie stwierdziła, że dobra, jeszcze ostatnia fala, złapię ją, no i później się okazuje, że nie.
Nie ma fal, nie ma fal, nie ma fal.
Ale w sumie to jednak były fale, no i trochę jej plany pokrzyżowało, gdzieś tam zahaczyła, deska odleciała. No i tak, no i trzeba się zatrzymać na jakiejś skałce, którą w sumie później przypływ też zaleje, ale to dopiero na drugi dzień, bo to się pod wieczór tak naprawdę ta główna akcja, taka rekiniarska, ja to ujmę, zaczyna dziać, no i tak naprawdę nie jest to najlepsza bohaterka w tym filmie, mimo że praktycznie tylko ją będziemy widzieli, dlatego że tutaj zdecydowanie najlepszą postacią jest Mewa. Mewa, która się nazywa Steven Seagull. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi w tej grze słownej, bo chyba tak to można opisać, no to jest taki oczywiście aktor Steven Seagal, który miał zawsze kamienną face, za dzieciaka mój ulubiony, bo to jest tak po prostu, to jest taki nie facepalm, tylko poker face, o, że <laughs> to jest aż piękne w tym wszystkim i to jak on się tam naparza sztucznie z jakimiś złolami. A ogólnie Seagull to jest mewa, więc jest Steven Mewa, Steven Seagull, tak. To wspaniała postać i ta mewa jako drugoplanowa powinna jakiegoś Oscara wyrwać. Ona ciągle przez cały film prawie siedzi z naszą bohaterką na takiej małej właśnie skałce, bo ma tam uszkodzone skrzydło, a że nasza bohaterka dodatkowa jeszcze cecha w zasadzie po prostu studiuje medycynę, no i była w stanie jej te skrzydełko nastawić, no ale wiadomo, ta mewa od razu nie odlatuje. Plus jak ciągną się za nią różne obrażenia, jakieś skalno-porekinowe, że tutaj coś krwawi, tutaj zsiniało, tu zaczyna już jakaś gangrena się wdawać, no bo jednak ta woda brudna taka wszystko przemywa te rany i nie za fajnie, plus jeszcze słona, chociaż to akurat nie ma znaczenia, ale sam fakt, że no wdaje się jakieś zakażenie, no to dzięki temu, że ona tę medycynę studiuje, jeszcze nie skończyła, chciała rzucić w sumie, ale troszeczkę tutaj plany zmieni po tej akcji, no jednak to ją może zmotywuje. No to faktycznie ona sobie jest w stanie poradzić z różnymi rodzaju ranami, ale oczywiście to nie znaczy, że jakąś tam ma apteczkę i nie wiadomo co wyczyni, tak naprawdę musi kombinować, ale jakieś są pomysły kreatywne tutaj. No i w sumie można na spokojnie powiedzieć, że tak do 40, może 50 minuty, nie, tak do 40 wydaje mi się mniej więcej, jest naprawdę angażująco, jest spoko, są bardzo ładne zdjęcia, ten film się podoba i dla oka wydaje mi się jakoś tak scenariuszowo. No ale przychodzi pewien taki liść, taki plaskacz w twarz, gdzie po prostu wysiada tempo i w tym drugim akcie, bo jeżeli podzielilibyśmy to na trzy części, tak ten film, no to mamy ten pierwszy akt, który jest angażujący, mamy ten drugi, który jest taki rozlazły, ona siedzi na tej skalce, robi się ciemno, ona tam śpi, trzęsie się. Wielką zaletą tego wszystkiego jest, że widać ten makijaż tutaj, widać tę charakteryzację, że faktycznie jak jest coraz zimniej, no to ona jest zsiniała po prostu wręcz na twarzy. Widać, że się tam trzęsie, jest zimna, widać, że ta rana postępuje, że ta gangrena, że to zakażenie się wdaje i to jest okej. No i później jest ten trzeci akt, który w zasadzie już jest trochę taką, no takim zbiorem głupotek. Może nie powiem, że to jest jakaś już taka super odleciana fantazja jak w Podwodnej Pułapce 2, że to już jest jakieś typowe science fiction, bo okej, no troszeczkę tam głupotek jest i troszeczkę już takiej rozróby zabawy, ale nadal nie trąci to aż tak mocno naszego mózgu na pewno, szczególnie jak ja widziałem naprawdę wiele filmów o rekinach i z reguły to są po prostu typowe szroty, no to tutaj mogę na spokojnie powiedzieć, że Jest po prostu okej, w porządku i też w tym budżecie no udało się zrobić takiego rekina, który ja wierzę, że ona z nim walczy, a nie, że walczy z narysowanym w gimpie ścierwem. Ja jestem w stanie polubić te zdjęcia, polubić te no wizualia, które się tam prezentuje, mimo że to okej, no coś tam nad wodą, jakaś plaża, niby takie już prześmiechtane, przemielone przez kino tysiące razy, ale jednak to po prostu się tutaj ładnie dla oka właśnie prezentuje, to o czym już wcześniej zresztą wspomniałem. No i ta nasza bohaterka, która coś dla mnie jakkolwiek znaczy, może nie kibicowałem jej jakoś najmocniej na świecie, może rekina trochę też polubiłem, ale to był niezły skurwiel i naprawdę tutaj ja byłem... Znaczy ja oglądałem ten film już wcześniej i tam parę lat temu właśnie jak miał premierę, tylko że nie do końca pamiętałem, jak to się wszystko potoczy. No i tutaj wydaje mi się, że gdyby po pierwsze ona nie była tą studentką medycyny, to by nie przetrwała, a po drugie gdyby nie była kreatywna jeszcze dodatkowo, bo tam różne jej się udawało opcje rozegrać, na przykład tam z tym zegarkiem, żeby sobie odmierzyć, w ile czasu gdzieś dopłynie jeszcze z tą raną. No wiadomo, plany się trochę krzyżowały, ale ona się nadal starała. I też ta postać pokazuje jako silna taka postać kobieca w filmie, no może nie jest to Ripley z Obcego, ale tego pokroju, tego kalibra postać, niemniej jednak pokazuje ogromną siłę przetrwania, pokazuje to, jak człowiek jest w stanie postąpić, ile jest w stanie poświęcić i no jak bardzo potrafi walczyć w skrajnej sytuacji, gdzie ceną jest po prostu jego życie. No już nie ma wyższej ceny, bo po prostu umrzesz, jak czegoś nie zrobisz. I ona w pewnym momencie już nawet nagrywa, bo tam taką kamerkę GoPro znalazła właśnie ci surferzy, co z nią byli. Jak na drugi dzień się tam dostali, no to oczywiście rekin ich wpierdzielił, bo <laughs> chcieli jej pomóc i nie wierzyli, że to jest rekin. No i ona na GoPro nagrywa w sumie taki list pożegnalny dla swojej rodziny, w razie jakby ktoś to znalazł. No i ten kask z tym GoPro gdzieś tam wypływa na brzeg, znajduje to jakiś dzieciak, to widzimy kawałek tej sceny zresztą na początku filmu. No i on poleciał poprosić o pomoc. No i okazało się, że to jest dzieciak tego gościa, który naszą bohaterkę na plażę tam przywiózł na początku. Znaczy to chyba był jego syn, jak dobrze pamiętam, ale to nieważne. Chodzi o to, że tu jest korelacja pomiędzy tymi postaciami, bo to mógł być, nie wiem, i brat, i ziomek, ale raczej stary facet, znaczy stary facet gdzieś tam po 30, koło 40 chyba się z dzieckiem by nie kolegował. To by było creepy. W każdym razie, no nasza bohaterka przeżywa i ba, mamy jeszcze pokazaną akcję rok później, gdzie ona walczy z tą traumą, ona wraca już co prawda w inne miejsce, bo tutaj akcja się działa w Meksyku, a ona tam już z siostrą się spotyka i chce ją nauczyć surfować i ona znowu wchodzi do wody i znowu surfuje, więc to nie jest tak, że teraz będzie miała traumę do końca życia, że w ogóle nie wejdzie do wody i że już do tego sportu na pewno nie wróci, tylko faktycznie dała się wszystko, przetrwała i teraz chce jeszcze to przezwyciężyć, chce pokonać tę traumę, no bo jest to nie lada trauma, jak się tam rekin zaczyna napierdalać. I tutaj coś jeszcze się pojawia fascynującego poniekąd, że właśnie przeciągnięty jest ten drugi akt, ale tak naprawdę bohaterkę od tej skały, na której siedzi, do jakiejś boi, w której jest na przykład flara w ogóle schowana, jest tam jakaś lampeczka też, no dzieli ją tak mała odległość, a z drugiej strony jest to tak daleka odległość, bo wiemy, że ten rekin tam czyha pod spodem gdzieś w wodzie, a ona ma ranę i właśnie tutaj się to trochę wykłada, bo wydaje mi się, że w pewnym momencie zabrakło pomysłu, jak tę bohaterkę trochę dynamiczniej przetransportować, że ja tak to w cudzysłowie ujmę, z tej skałki do tej boi. No i tam się troszeczkę zaczynają schodki fabularne.
Jeżeli chodzi o skrypt właśnie, no to mogłoby być to lepiej napisane w tej sferze. Na pewno bym sobie tego życzył. Ale reasumując, ja naprawdę lubię ten film i odejmę mu tylko minusa za te rozciągnięcie, bo normalnie dałbym mu pewnie 6, ale w sumie oceniłem Podwodną pułapkę na 7 i tak próbuję sobie odnieść teraz do tego filmu, bo nieco podobne budżety, podobny poziom realizacji i też się dobrze bawiłem z wyłączeniem tego drugiego aktu, czego nie było w Podwodnej pułapce i tam chyba dałem czystą taką siódemeczkę, a tutaj to jest takie wahanie między 6+ a 7-. Za pierwszym razem jak oglądałem, widziałem, że wystawiłem szóstkę te 5-6 lat temu, ale dobra, naciągnę mu troszeczkę za to, że mi się podobał po prostu i wybaczam mu ten przeciągnięty drugi akt i daję 7 minus. Także jak wy oglądaliście 183 metry strachu, to dajcie znać na dole w komentarzach, jak wam się podobało. Możecie zostawić, jak dotrwaliście do tego momentu, też hashtag znowu rekin, niech będzie hashtag rekin. Mam nadzieję, że ten odcinek zrobi więcej niż 1500 wyświetleń, bo ja nie wiem, co się na tym kanale odpierdala jawnie już. Totalnie nie mam pojęcia. Wpadajcie też na mój Instagram, śledźcie mnie na stories, wrzucam info zawsze o nowych odcinkach i różne inne rzeczy, coś tam zawsze się dzieje. Na mojego Discorda wpadajcie, no i suba z dzwonkiem zostawiajcie, a komu powiadomienia szwankują, to tak jak na początku mówiłem, zrestartujcie, to sobie może pomóc. Będę bardzo wdzięczny i napiszcie też w komentarzach, czy dostajecie powiadomienia ogólnie o moich odcinkach, bo teraz no całkiem w sumie dużo publikuję, więc będę wdzięczny za feedback, bo coś tutaj trzeba jeszcze poprawić widocznie, skoro to się tak krzaczy. Ode mnie to tyle na dzisiaj, widzimy się w kolejnych materiałach, trzymajcie się ciepło i cześć!
Jebać Putina, zbrodniarza wojennego. Masz krew na rękach cywila niewinnego.